Witamy na stoisku firmy Ecor Product. Firma jest jednym z wystawców tegorocznych targów Easy Fairs. Od kiedy istnieje, czym się zajmuje, co ją wyróżnia na rynku?
Mhm. Dzień dobry, jesteśmy producentem opakowań i głównie drukarnią fleksograficzną. Znajdujemy się w Stęszewie koło Poznania. Firma zajmuje się zadrukiem ośmiokolorowym folii opakowaniowej ekologicznej, która ma większościowy udział minerałów w swoim składzie. Jak również pracujemy na innych podłożach: aluminium, laminaty, pergaminy, polipropyleny, polietyleny.
Jaka jest w tej chwili w takim układzie pozycja firmy na rynku, jeśli chodzi o te wszystkie aspekty, które Pani wymieniła? Rozumiem, że firma jest przynajmniej liczącym się zawodnikiem polskiego rynku.
Myślę, że tak, jesteśmy jednym z głównych tutaj firm opakowaniowych w Polsce. Obsługujemy tak naprawdę całą Polskę i zagranicę. Również robimy do Czech, Rosji, Niemiec, Anglii, Tunezji swoje opakowania.
Właśnie, jeśli chodzi o klientów, z jakich branż klienci mogą być najbardziej zainteresowani Państwa opakowaniami?
Głównie zajmujemy się przemysłem spożywczym, ale również robimy do farmaceutycznego, kosmetycznego, przemysłowego, chemicznego.
Wspomniała Pani o Tunezji. Przyznaję, że to mnie trochę zaintrygowało, bo rzadko się zdarza, że polskie firmy współpracują z tunezyjskimi. Jak się udało zawiązać ten kontrakt?
Mhm. Dla firmy tunezyjskiej robimy platynki, czyli po prostu wieczka do różnych sałatek i właśnie produktów spożywczych.
Tutaj hasło targowe głosi, że jesteście Państwo producentem przyjaznych środowisku opakowań. Na czym ta przyjazność w stosunku do środowiska polega?
Mhm. Nasz materiał Ecor F P O, którym my jesteśmy przedstawicielem na Polskę szwedzkiej firmy, jest to materiał, który ma większościowy udział minerałów w swoim składzie, kreda talk pięćdziesiąt jeden przecinek pięć procent oraz, oraz resztę poliolefin, czyli polipropylenów. Podczas spalania i nie obciąża tak środowiska, jak na przykład lamin, laminaty, aluminium i inne właśnie opakowania.
Są już chętni klienci, jeśli chodzi o ten produkt?
Tak, przemysł spożywczy jest bardzo zainteresowany ekologicznym materiałem opakowań.
A dlaczego to akurat przemysł spożywczy?
Ponieważ Jest coraz większy nacisk na ekologiczność produktów i dbanie o środowisko, i jednak też spożywka bardzo jest zainteresowana tym.
A jak to w takim razie kształtuje się cenowo, jeśli chodzi o produkty ekologiczne i te powiedzmy mniej ekologiczne, które z tą troską o środowisko mają mniej wspólnego? Które z nich są droższe, które mogą bardziej cenowo przemawiać do klientów?
Wbrew pozorom nasz materiał Ecor F P O jest tańszy od laminatów, jak również aluminium, czyli jest to bardzo dobra inwestycja w nasze środowisko.
Dziękuję.
Dziękuję.